No proszę Państwa, tak się mój dzisiejszy wypiek prezentuje. No muszę Wam powiedzieć, minusem jego jest to, że strasznie szybko znika. Mmm. Mmm. O nie, no ludzie, nie, nie, nie. No zdecydowanie to nie jest pozycja dietetyczna, absolutnie. To już drugi, słuchajcie, dzisiaj mój. Dzień doberek, dobry wieczór, proszę Państwa. Dzisiaj bardzo ambitny przepis, który chodził mi po łbie już bardzo długo. Chciałbym dzisiaj upiec chlebek, proszę Państwa, brokułowy. Nie wiem, co wy na to, ale ja jestem bardzo podjarany tym przepisem, gdyż wielokrotnie już na niego trafiłem. No i zakupiłem nawet, proszę Państwa, proszek do, piesze-, do pieczenia, gdyż zrozumiałem, że mm, suszone drożdże to nie jest to samo, co proszek do pieczenia, więc miejcie, miejcie to na uwadze, jeżeli będziecie chcieli coś piec. Dobra, lecimy, lecimy z tematem, nie śpimy, nie śpimy, ale zobaczcie, jak chomikowanie i poszukiwanie to jest dobra rzecz. Kiedyś znalazłem se takie, nie wiem, w jakimś chyba śmietniku pewnie, znalazłem se takie łyżeczki i no idealnie mi się, słuchajcie, idealnie mi się teraz sprawdzą. Tylko nie wiem, podejrzewam, że to jest pół małej łyżeczki, a to jest mała łyżeczka. Jeżeli się mylę, możecie mnie poprawić, ale niestety w tym przepisie już to niewiele zmieni, niewiele zmieni. Ale muszę wam się pochwalić. Zobaczcie, jaki żem se ostatnio na targu staroci elegancki witraż wyhaczył. W cenie, wydaje mnie się, promocyjnie. Powiem wam, dałem za niego, no, sześćdziesiąt złociszy. Nie wiem, czy to była dobra cena, czy mnie ograbili, ale dzisiaj nie o tym. Bierzemy się, słuchaj, ta, za ten przepis. Można to, już wam mówię, musimy pozyskać trzysta gram brokułów. Najlepiej zetrzeć go na tarce, ale my jesteśmy jednak leniwi, proszę Państwa, leniwi życiowo i użyjemy do tego Thermomixa. No mamy, mamy, to używamy, no ludziska. Nie ma co się zaorać w kuchni. Słuchaj ta. No maszyna, myślałem, że... Ale to jest świetna rzecz, powiem wam. Ja zawsze miałem problem z poszukiwaniem Z poszukiwaniem, słuchajcie, wagi. Miałem ze dwie wagi kuchenne i zawsze gdzieś ją szlak trafiał. A tu patrzcie, trzysta gramów. Łomatko, co to za mały chleb będzie. Zobaczcie, ja tu cztery brokuły, żem się konkretnie naszykował, a tu jeden brokuł i my już jesteśmy, proszę ja was, na finiszu. Chyba ja zrobię z dwa chleby, no nie ma co. Słuchaj, ta zmiana planów, robimy dwa chleby. Tylko gorzej jak będzie lipa, to polecą dwa, no nie wiem.
No niestety, kto nie ryzykuje, jak tu mówiono, ten nie pije szampana. Nie wiem, czy to się, to, czy to się ma, jak to się ma do chleba brokułowego, słuchajcie, z tym szampanem. trzysta, no i tyle nam zostało. No i co myślicie, ryzykujemy czy nie ryzykujemy? No ja wam powiem, hmm, chyba nie będę ryzykował. No ale w sumie czterdzieści minut piec, słuchajcie, nagrzany nie. Robimy podwójną wersję, absolutnie nie ma o czym mówić. Zawsze to można komuś sprezentować, więc robimy sześćset, proszę Państwa. trzysta, no sześćset, jakby nie patrzeć. Te takie zdechlaki to nie, to do obiadu będzie, słuchajcie. Przyjdą, przyjdą znajomi do obiadu, się rzuci te gorsze. Wiadomo, o co chodzi, lepsze trzeba zjeść, a... O, pięćset osiemdziesiąt, a gorsze no jest... Trzeba wydać ludziom, trzeba wydać ludziom. Powiem wam, no ja to jak ten. Jak w laboratorium u mnie tu widzę w tej kuchni dzisiaj. Będzie, będzie. No, dałem z naddatkiem. Teraz tylko, żeby tego nie zamielić za mocno. U, Max jest. Skąd on wie? Słuchajcie, że jest Max. Aha, bo ja ręką dotknąłem, niezły jestem. Słuchaj, ta niezłe. No i mieszamy. Jazda tam z powrotem. Dobra, żebyśmy my z tego, proszę Państwa, pasztetu nie zrobili. Nie no, wydaje mi się, zaraz to przemacamy. Nie no, nie wiem. Może jeszcze uno momento, jak to mówią Włosi, uno momento. Ale trzeba uważać, wiecie, żeby naprawdę, żeby z tego pasztetu nie zrobić jednak chleb, chleb. Mamy chleb do zrobienia. No i miska się okaże, słuchaj, ta za mało. No muszę was zaprosić pod zlewozmywak. Pod zlewozmywak. Tu jest dosyć, dosyć ekstremum. Tu jest wszystko, proszę Państwa. I całe szczęście, bo niekiedy jest wszystko, ale nie to, co trzeba. Na pewno się zastanawiacie, po jaką cholerę mu tyle garów. Słuchajcie, sam nie wiem. Sam nie wiem, nie znam odpowiedzi na to pytanie. Elegancko lecimy z tematem. Powiem wam, nie to, żeby to nabierało już smaku, ale mnie się podoba. Udajcie, że nie zauważyliście, co się dzieje w tej szufladzie. No ona jest cały czas przed, przed, proszę Państwa, posprzątaniem.
No powiem wam dobrze, myślałem, że mi się to dosyć mocno uwali, ale jednak trochę wody i się ogarnie. No konsystencja jest taka, nie jest to mąka. Dobra, robimy double, bo podwójnie. Teraz się tylko obawiam. Sześć jajek, wiecie co? I sto pięćdziesiąt mąki. Najpierw musimy jajka połączyć, bo tak było w przepisie. W przepisie trzymajmy się. Zrobimy najpierw tutaj jednak hmm, jajo, bo słyszałem, że może tak się zdarzyć, że to może być, słuchajta, no nie Bóg, tylko no, połączone macie kropki. Więc lepiej do osobnego, a później dopiero zamieszać ze wszystkim. Powiem wam ambitnie, zawsze ambitnie, zamiast zrobić jeden chleb, to nie dwa, dwa. Jak polecę z produktami, to podwójnie, słuchajcie, podwójnie koszta liczymy do tyłu. No i będzie ostatnie, ostatnie jajo. Och, poszło, poszło. Mamy to, proszę Państwa, trzy, sześć. Nie ma tu jakiegoś, widzę, kosmicznego liczenia. Wezmę trochę to zabełtam, żeby one mi się później tu chyba szybciej połączyły, słuchaj ta. Ale w przepisie tego nie było, więc nie trzeba. Dobra, leci, lecicie. Miski, słuchaj ta, z Ikei. Polecam, fajne są. Ale widzę, że kobiety jednak używają takich do przepisów, yy, proszę ja was, szklanych, bo lepiej to się jednak prezentuje. Powiem wam, że kolorystyka, kolorystyka bardzo mnie się podoba. Tak zdrowo, zdrowo to wygląda. Bo te wszystkie chleby, to słuchaj, to sami wiecie, co się mówi, nie? Że człowiek tyje, zobaczcie, ja, jak ja jestem rozdymany, to wszystko od tych, z, od tego złego pieczywa. Zły chleb, złe bułki. Nie, nie, zły dotyk nie, absolutnie. O, taką mamy konsystencję. Powiem wam, chyba pierwszy raz się normalnie trzymam przepisu. Nie chcę tutaj, nie chcę tutaj gadać, ale naprawdę, no podoba mi się, nie wiem jaki będzie efekt późniejszy, ale widziałem, że można, słuchajcie, też normalnie to zamielić te, te, tylko trzeba tu obrać, bo to jest stwardniałe, ale ja jak mówiłem, słuchajcie, goście wpadają, to zjedzą te łodygi. Tak się będą cieszyć, że coś na stół rzucili. No dobra, dajemy sól. W przepisie jest pół, no to my musimy dać, nie, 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 proszę Państwa, ja lubię sól i absolutnie mój chleb musi być bardziej słony, bo ja uwielbiam sól, uwielbiam. Damy raz, dwie, no, e, można zawsze dosolić, słuchajcie. Można dosolić, a odsolić już się nie da.
Teraz ten proszek do pieczenia. Do pieczenia. Powiem wam, jak mieszkacie w U K, kupcie w Lidlu, bo taka sama gramatura w, w tym, w Tesco. cztery. Dobra, teraz muszę cichutko, żebyśmy się nie pomylili. Raz, dwa, trzy. No, takie widzę, z górką daję. Powiem wam, cztery. Były dwa, no to chyba jest idealnie. sześćdziesiąt dziewięć, słuchajcie, pikaczy kosztuje ta. A w, w Tesco macie za funta sześćdziesiąt, słuchajcie, normalnie zdzierają skórę z człowieka. No, mówię wam, mówię wam, wiecie, żebyście też nie przepłacali. Przecież to jest to samo, no co tam może się różnić? Chyba niczym. Dobra, teraz mieszamy i sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, słuchaj, ta gram mąki, mąki. No, miała być miarka ta, ale wyszła, wyszła lipa. No, Thermomix uwalony, ale to nic nie, nic nie przeszkadza, bo jako miara może być. Lecimy, tarownica. No ale nie mam gdzie mąki odważyć, ludziska. Nie, no wy dzisiaj to wszystkie moje, słuchaj, ta kąty obczaicie. No nie bardzo mi się to podoba. Muszę do mojego tajnego przepisu zerknąć, słuchajcie, lewym okiem. Mam nadzieję, że nie zerkacie. Tu, trzy, czy, czy, czy sto pięćdziesiąt gram mąki, no to trzysta musimy dać. Ciekawe, czy mi wyjdzie, bo muszę wam powiedzieć, że ja mam zawsze, zawsze tendencję do przesadzania, za-, ale to zawsze. I przez to często moje przepisy nie wychodzą. Ale tym razem <laughs> musi być inaczej. Ciu, mamy sto pięćdziesiąt, to powinien być ten jeden. No, miałem nie uwalić. Słuchajcie, miałem Thermomixa nie ubrudzić przed chwilą, no, w ogóle. Pach. No to już końcóweczka. Powiem wam, przepis jest zdecydowanie szybki. Szybki, warty uwagi. Dobra, trzysta to trzysta. Nie dajemy trzysta pięć, siedem i osiem. No i teraz musimy to wszystko połączyć, powiem wam. I no, jak to mówi się, mamy to, mamy to, ale fajnie się to łączy. Myślałem, że jakieś wyjdą gluty, gro... takie, ale nie jest źle. Takie packi, te badziewne, słuchajcie, w Ikei są za grosze. Kupujcie sobie, jak chcecie. No, coś tutaj widzę u kobieciny w internatach wyglądało to tak bardziej, wiecie, aksamitnie ona tak pu, pu zamieszała i miała. W ogóle, nie wiem, czy macie takie wrażenie, bo ja jak oglądam te przepisy, a teraz na tym TikToku, to już w ogóle, oni tak, słuchajcie, robią chleb. Pach, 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 ona wyciąga już z pieca, no. I zaraz kanapki. A zobaczcie, no to jest jednak, może nie tam jakaś orka. Orka jak w tym. No gdzie ja to miałem powiedzieć? Jak, <laughs> nie, jak w tym, jak dolny, jak na Śląsku. W tej, Boże, nie w piekarni, matko, brakło mi słowa ludziska.
No wiecie, tam gdzie węgiel wydobywają, chodziło mi o to. Dobra, nie idźmy w tym kierunku, bo widzę, że już z pamięcią u mnie słabiuteńko. Ale akurat przepis spamiętałem. Ale nie, nie, nie ma dramatu. Zobaczcie, dosyć, dosyć się to łączy fajnie. I całe szczęście nie trzeba łapskami tutaj się uwalić. No tylko trzeba tutaj z dna, z dna, słuchaj ta, z dna trochę zamieszaj ta. I coś z tego będzie. Muszę wam powiedzieć, że już dawno nic nie zrobiłem takiego nowego, takiego ambitnego. Chociaż wczoraj, nie, przedwczoraj robiłem schab w sosie pomidorowym i muszę wam powiedzieć, świetne, świetne. No wiadomo, uwielbiam w sosie te biteczki, w sosie takim, w sosie własnym, one są znakomite. No ale wiecie, jak to w życiu, no trzeba troszeczkę odmiany. Jednak odmiany, trochę zmiany, no i chyba mamy to. Ja będę robił to w airfryerze, no rozumiecie mnie. Jednak z przyczyn jak najbardziej ekonomicznym. Dobra, już tu chyba nie wykręcę, słuchaj, ta nic. Trzeciego chleba nie wykręcę. Dobra, i będziemy... Zobaczcie, no, no to jest świetne. Ale powiedzcie mi, kobiety, bo wy się pewnie znacie. To jest ta mała miareczka. Tu jest ta, mi się wydaje, że to jest mała łyżeczka. Pff, to będzie chyba albo płaska, a to to już nie wiem w ogóle. Albo to będzie duża łyżka, a to nie wiem. Choch, nie no, chochla to to nie jest. Jakbyście mogły, to proszę o informację, bo tam jest coś naskrobane, słuchaj, ta, ale to jest jednak nie dla takich laików. Mógłby tu już ktoś zacząć delikatnie ogarniać tą kuchnię. No ale jak to w życiu, wszystko, słuchaj, ta na moim łbie. Konsystencja jest troszeczkę jednak moim zdaniem inna niż w internatach, no ale możliwe, że kobieta uchwyciła inne brokuły. Dobra, wykładamy to. No takie widzicie, jakie to jest taki, taki gęstszy glut, można by powiedzieć. Ale jestem, kurczę, powiem wam, jestem naprawdę zafascynowany tym chlebem. Po pierwsze ten kolor, ten kolor jest świetny, taki zielony, taki zdrowy, taki, taki wiosenny, a już no troszeczkę nam brakuje, bo to już ku, ku zimie, ku, ku zimie idziemy, ludziska. No niestety, niestety. Ulala, żeby tutaj nie nawalić, bo jak on mi tu wywali, słuchaj, ta z tej formy. No nie no, trzech chlebów to ja chyba nie zrobię. Co myślicie? No nie no, wywali, wywali. Ja pierniczę, mi, ja nie wiem, czy mi wejdzie do airfryera, ludziska. Trzy chleby, no to ja nie wiem.
Będzie trzeba mrozić, będzie trzeba mrozić. Nic nie poradzę. Raz, słuchaj, tak jak ktoś jest z okolicy, no to nie mówię, nie mówię, no jednak mi zostanie. Więc mogę jak gdyby poczęstować, a najlepiej jakby jako, słuchaj, ta, jako osoba próbująca, ta pierwsza, nie? Bo jak coś nie wyjdzie, to słuchajcie, no wiadomo, takie, takie jak podniebienie jak moje, no to by była ba- bardzo duża strata, więc lepiej by było to komuś dać do spróbowania. No, tak to wygląda. Nie chwaląc się, słuchajcie, nie chwaląc się, no jestem w jakimś stopniu znakomity. Co myślicie? Sekcja komentarzy jest oczywiście wasza. Kurczę, ciekawe, czy mi się to chyba powinienem, ale nie. Teraz możecie pisać, dlaczego on tej foremek nie wysmarował, bo one się przykleją. Słuchajcie, zobaczymy, czy się przykleją, bo możliwe, że nie. I nie będziemy musieli. No i to, i co? Moim skromnym okiem, no to wygląda nieźle. Tutaj jest trochę więcej nawalone. Tu chyba też, a tu mniej. No nie wiem, ale jak ja zacznę... Słuchajcie, jak ja zacznę to teraz równać, czajcie, o co chodzi? No, na pewno czajcie, na pewno rozumiecie, co mam na myśli. No dobra, fajnie się to ułożyło. Na górę można by jakieś dać ziarna. Ale ja nie mam. No ostatnio miałem, kupiłem, słuchajcie, żarcie dla gołębiów, no ale to niespecjalnie chyba na, na posypkę niespecjalnie. No i co? No i lecimy. Lecimy, słuchajcie, z, ten, z tematem. Jeszcze zerknę na przepis. Pach, pach. trzydzieści pięć minut czterdzieści, od trzydziestu pięciu do czterdziestu. Ciekawe, czy jest frytkownica umyta. Słuchajcie. Ciekawe, czy jest umyta. No. Wybitnie czysta to ona nie jest, słuchajcie. Przetrę ją trochę papierem. No ale też, no nie można narzekać, słuchaj, ta nie można narzekać. Wezmę ją, przetrę. No. Kanapka była chyba, kanapkę, kanapeczkę rano robiłem, słuchajcie, delikatną z tym gorszym chlebem i ze serem. I zapomniałem przetrzeć, zapomniałem przetrzeć. Wam się też na pewno zdarzają takie rzeczy. No dobra, i patrzymy, czy to tu wejdzie. No gówno nie wejdzie, gówno nie wejdzie, słuchajcie. No nie, no słuchaj, ta, no ludziska, no jest słaby temat, no zobaczcie. Ja zostanę normalnie z jednym chlebem. Ja pier... nie, no tego to jeszcze nie grali.
No tego to jeszcze nie grali. Patrzcie, co się dzieje. Ja myślałem, że ta trzecia wejdzie tu bokiem. Absolutnie, słuchaj, ta absolutnie i teraz tak. Teraz jest bardzo ważne, bo to było w piekarniku, wiecie co? A airfryer ma to do siebie, że strasznie u góry jara. I mnie się wydaje, że powinno być coś nałożone na górę. Dobra, na razie chyba dam... Czy na razie nałożyć? Nie wiem, czy już nałożyć. dwieście stopni ma być, proszę Państwa. Aha, teraz jest otwarty, dobra. Dajemy dwieście stopni i trzydzieści minut. Dobra. Ale ja założę na górę te. No nie wiem właśnie, wiecie co? No bo on się zjara, on mi się zjara od góry. No dobra, lecimy. Ryzykujemy, lecimy, słuchaj, ta, widzimy się później. Ja na pewno jak będę robił jakieś aktualizacje, będziecie wiedzieć, o co chodzi. Dobra, ja się biorę tu za ogarkę. No słaby temat z tym. Wiecie co, przecież ja mam podwójny. I ja mam podwójny, słuchaj, ta i lecimy na drugim. No lego, elegancko, patrzcie, kamera, akcja. O matko, to nie ten. Jak to jest? dwieście. Poszło, trzydzieści siedem, ten ma trochę więcej. Poszło na dwa, nie wiem, nie wiem, słuchajcie. Dzisiaj kosztów nie lecimy, lecimy na bogato. Jutro prąd wyłączą, będziemy się dopiero martwić. Trzymaj ta się, widzimy się po reklamach, śmialutko. No, robimy aktualizację, co tam słychać? Proszę Państwa, tak delikatnie, zobaczymy. Ula boska, ludziska. Nie minęło jeszcze, nie, minęło jedenaście minut, słuchaj ta, a chleb normalnie wyskakuje z pieca, można by powiedzieć. Ale ten zapach, słuchajcie, ja mam wietrzny kat, wietrzny, że nie, że wieje, tylko od czasu katar, ale ten zapach, który się unosi, słuchajcie, do mojego, do moich zatkanych nozdrzy, fenomenalny, fenomenalny, tylko nie wiem, czy żeby mi tu zakalczak nie wyszedł, ale wywalił strasznie mocno, słuchaj, ta strasznie mocno, na razie go nie będę przykrywał, gdyż się nie przyjarał. No powiem wam, jestem, jestem zachwycony. Na tym etapie jestem zachwycony odnośnie tego chleba. Mam nadzieję, że dalej będzie tylko lepiej, tylko lepiej, ale to się okaże. No, proszę Państwa, mamy to, chyba to mamy. Sprawdzamy. No, taki wyszedł nam murzynek, można by powiedzieć. Murzynek, ten drugi bardziej jak pasztet. Na początku widzę, on się dosyć mocno wybił, ale później mam wrażenie, że wszedł w stan skupienia. Gdzie tu jest jakaś... O matko, miałem tu dyżurną wykałaczkę. Słuchajcie, a teraz będę wam mógł, musiał pokazać wszystkie moje Skarbiska. No nie mam, słuchajcie, nie mam, bo chciałem go przekuć. Uhuhu, twardy jak kamień. Słuchajcie, no jest dosyć lekki, bo zakalce to mają to do siebie, że one od razu są ciężkie. Łatwo je po tym rozpoznać. No i zobaczymy, czy to się nam przykleiło. No jednak nam się przykleiło, słuchajcie. No nie całkiem, ale, ale trochę. Morał z tego taki, lepiej dać papier, słuchajcie, lepiej dać papier, bo później macie problem, żeby to odkleić. O matko jedyna. No nie wychodzi to, słuchajcie. Chociaż nie ma, patrzcie, nie ma jakiejś tam tragedii, tylko nam się foremka już zmarnuje. U, na motorach ktoś, słuchaj, ta motor jakiś sąsiad se kupił chyba nowy i musi to pokazać. Dosyć się to, powiem wam, przyjarało. W internatach wyglądało to zdecydowanie kobiecinie lepiej to szło, ale nie ma się co podłamywać. No widzicie, pieczenie to nie jest taka, słuchajcie, hop siup. O, trochę zostało, ale nie ma co się tym przejmować. Wiecie co? Ja te to chyba zostawię w tej formie tak do ostygnięcia. Niech one sobie tu siedzą. Tu je wezmę, zaparkuję. A spróbujemy tego jednego. No nie wyszło to jakoś idealnie potężny chleb. No ale nie można go na starcie skreślać. Tu jest trochę, widzę, widzę wy, wybicie. Jak tam zakalcowatość. Słuchajcie. Chyba zakalca nie ma. Mm. Mógłby być bardziej słony. Mm. Powiem wam. Jest bardzo dobry. Ale chyba troszeczkę jednak. Nie wiem, czy zakalcowaty, czy nie. Nie no, trochę jest, trochę jest. Bądźmy, bądźmy sprawiedliwi. Nie wiem, czy on był za krótko, czy nie. No, ale jak dla mnie, słuchajcie, bomba. Jak dla mnie bomba. Tak on się prezentuje.
Patrzcie, ja tak gadałem, a już praktycznie pół chleba zżarłem. I to ze samą solą. Hmm. Świetna, słuchajcie. Naprawdę spoko, spoko pozycja. Chyba ten się najlepiej wybił, słuchajcie. Ja go włączę jeszcze na gorące. Nie, muszę drugą włożyć. Odpalę go, słuchajcie, tylko na jeden. Ale tu chyba jest na tę temperaturę. Dam go na moment na dwieście i go zostawię, niech on dojdzie tamten. Niech dojdzie do siebie. Ale powiem wam, no nie ma dramatu. Mm. Zdecydowanie mogłoby to pewnie wyglądać lepiej, ale jak dla mnie świetne. Nie no, chyba jak się tak rozwala, to nie jest zakalec, mam wrażenie. Co wy na to? Pychota. Naprawdę, chlebek jest rewelacyjny. Tą dupeczkę teraz obrócę, słuchaj, tam miałem, miałem dawać serek, miałem y, smarować, to wystarczy szczypta soli i jest rewelacyjny. Mm. Polecam wam przepis, rewelacyjny. No proszę Państwa, tak się mój dzisiejszy wypiek prezentuje. No muszę wam powiedzieć, minusem jego jest to, że strasznie szybko znika. Mm. Mm. O nie, no ludzie, nie, nie, nie. Zdecydowanie to nie jest pozycja dietetyczna, absolutnie. To już drugi, słuchajcie, dzisiaj mój.